Cześć, tu mówi Kola. To, co teraz oglądacie, to filmik nagrywany dwa lata temu. Miałem wtedy sześć lat. Mały chłopak, wielka piłka i jeszcze większe marzenia. Dziś mam dziewięć lat i jedno wam powiem, nic się nie zmieniło, albo nie. Zmieniło się wszystko, bo moja pasja stała się jeszcze silniejsza, moje marzenie jeszcze większe, a ja rosnę razem z nim. Każdego dnia trenuję, gram, biegam, czasem wygrywam, czasem przegrywam, ale nigdy się nie poddaję. Wiem, że droga do bycia jak Ronaldo to nie jest skrót, to długie boisko. Czasem trzeba biec pod wiatr, czasem trzeba przewrócić się w środku meczu, ale mistrz to nie ten, kto nigdy nie upada, tylko ten, kto wstaje i gra dalej. Kiedy miałem sześć lat, marzyłem, żeby być jak Ronaldo. Teraz mam dziewięć i dalej marzę, ale też wiem, że wszystko zaczyna się od wiary w siebie, od pracy, od serca do gry. Jeśli masz swoje marzenie, chroń je, trzymaj się go i rób wszystko, żeby się nie poddać. Bo to, co dziś jest tylko snem, jutro może stać się prawdziwym meczem na prawdziwym stadionie, z prawdziwym dopingiem, z tobą na murawie, a więc gram dalej, bo to dopiero początek mojej historii. Kola.